A czy Tusk odblokuje te pieniądze z KPO? Jak pani myśli?
Że tak, jeśli dojdzie do tego, że spełnią warunki, jakie miał PiS spełnić, to
A kto blokował te pieniądze teraz, do tej pory?
no jak to? No oczywiście PiS.
Dużo osób jak nagrałem, to mówi właśnie, że opozycja to blokowała.
A, wie pan co. Jak oglądają tylko TVP, no to oczywiście, że tak.
Do internetu nagrywam. Cieszy pan się, że PiS straci władzę, czy nie bardzo? Nie pan przemyśli dobrze.
Wie pan,
W skrócie, no co, jak się panu teraz żyło i tak dalej do tej pory?
dobrze mi się żyło, natomiast potrzebnych dużo mądrych polityków jest.
Ale gdzie jest? W PiSie?
W Sejmie w ogóle, nie tylko w PiSie, wszędzie.
A cieszy się pan, że opozycja przejmie władzę, czy nie bardzo?
Nie, absolutnie.
Nie. Czyli pan te trzynastki teraz do tej pory były czternastki dobre?
Nie chodzi o trzynastki, tylko chodzi o spojrzenie na Polskę całą.
To może się dziać, jak Tusk przejmie władzę? Jak może być? Boi się pan, że nie będzie bezpiecznie, że wpuszczą imigrantów?
Wie pan, może być różnie, ale wydaje mi się, że nie będzie lepiej. Jest czas niespokojny na świecie.
A trzynastki może zabrać czternastki, na przykład to wszystkie dodatki?
To trzeba by inną formę wsparcia dla osób, które są uboższe i to wszystko.
A jak pan myśli, kogo Duda tutaj teraz do tworzenia rządu powoła? Morawieckiego czy Tuska bardziej?
Dwa nazwiska są, wie pan, no to jest... Ostatecznie to Tusk będzie premierem, no to jest oczywiste.
Nie, ale Duda kogo powoła, jak pan myśli teraz? Komu powierzy budowanie z rządu?
No zobaczymy, za kilka dni się przekaże, no. Będziemy zgadywali, no.
Nie wie pan. A co jest do zmiany?
A skąd mogę wiedzieć?
Nie, no ja też nikt nie wie, ale możemy zgadywać.
<laughs>
Co jest do zmiany jeszcze? Służba zdrowia może, czy co tam, ceny?
No, wszystko wymaga jakiejś poprawy, ale to nie ma tragedii w tej chwili.
Nie było tragedii.
Absolutnie nie.
Seniorom jak się żyło do tej pory?
Mnie się dobrze żyło, absolutnie.
A młodym jak pan myśli? Była praca i tak dalej?
No było, jest mało bezrobocie, było, no to wie pan, no to było 14%, a wiele czynników, wie pan, no to nie, różnie ludzie głosowali, wie pan, no to bo nie zawiniła, no taka jest zmiana, jest pokolenie 8 lat rządzili, zawsze się władza się zużywa i to tak się stało też, a czynników jest więcej, to na dłuższą rozmowę, to wie pan, to nie jest jednoznaczne, no.
To dlaczego przegrali wybory w takim razie? Kto go na nich głosował? No dużo osób mówi, że młodzież tutaj zawiniła. Znaczy zawiniła, no zagłosowała na nich. No wybrali ich po prostu.
To.
A z tą drożyzną, kto tu zawini? Bo dużo osób narzeka, że przez PiS była drożyzna, że PiS równa się drożyzna, mówią.
Inflacja to są czynniki zewnętrzne, no to co, PiS, czy kto by...
Czy co, wojna?
Tusk nie miał guzików, żeby obniżać, jak była kiedyś inflacja za jego rządów.
Jak pan myśli, to sobie poradzi z tym, czy nie bardzo, z tą inflacją? Czy, bo on przecież sobie poradzi.
Inflacja to już w tej chwili maleje, już nie jest problemem w tej chwili inflacja. Była kilka miesięcy.
No ale nadal drogo jest. Inflacja mniej jem, ale...
Wie pan, no to nie będzie wszystko po złotówce, no to wie pan, to nie...
Krótkie pytanie, jak po wynikach wyborów, sonda internetowa, minuta rozmowy. Czy jest pan zadowolony, czy nie bardzo? Bo pan...
Jak po wynikach?
No jak no wyniki wyborów, jak pan ocenia? No Tusk przejmie władzę raczej, opozycja. Cieszy pan czy nie bardzo?
Że Tusk?
Tak. No Tusk raczej, bo opozycja ma więcej głosów.
Ja nie wiem, no niby PiS wygrał, nie?
Dobrze czy źle? Ale raczej mają, tam są trzy te, mają większość.
Ale proszę pana, i tam jest ile partii?
Trzy.
Trzy.
No ale przejmą władzę, o to mi...
No trzy to jest oficjalnie, ale jest taki mały partyjek.
No tak, no wiem, o co.
No i co to będzie z tego?
Jak będzie się żyło za Tuska rządów? Jak pan myśli, co może się dziać? Bo raczej on będzie...
Ja już wiem, jak było 8 lat temu.
Jak było?
No źle.
Źle. Waloryzacji ile było? Była praca?
Było, pracy nie było.
Nie było.
Waloryzacji ile było?
Może zabierze trzynastki, czternastki Tusk?
3,60 miałem. Tego nie wiem, ale z tego co...
A on mówi, że nie zabierze.
Ale raczej to ja nie wierzę.